Antoni Forenda. Najlepsza wersja siebie. Ten jeden był cierniem dla rodziny, w szczególności dla swego serca. I choć na pozór litości nie miał, to tliła się jednak iskierka miłości dla tej jedynej. Mimo wewnętrznego zniewolenia i niewyobrażalnego bólu starał się być najlepszą wersją siebie. Gdy zakończył swój żywot przez bezwładny moment nieważkości, ulga wcale nie nadeszła, bo to właśnie do niej należały ostatnie słowa. Czy to było przeznaczenie? Może fatum? Nie, bzdura. Tragiczny ciąg wydarzeń.